O, ten jeden piękny. Ten tylko siedzi w misce, pilnuje jedzenia. Zresztą już nic nie pilnuje, bo wszystko zjedli. A ten tu na górze, proszę bardzo. Ten tu na górze sobie wisi i też pilnuje. Jak coś wpadnie do miski, to zaraz on będzie na dole. Jego koleżka to samo. Ale następny jego koleżka to samo. I tak sobie żyją ślimaczki. Tylko pilnują żarełka. No bo czego by innego mogły pilnować? Muszę dorzucić jednak, widzę, że więcej muszę torfu dorzucić. E, tutaj dla tych ślimaków. Bo boks mają spory, ale za mało torfu widzę. A w momencie, jak instalowałam te ślimaki, to po prostu nie zwróciłam uwagi na to. I tak zostało od zeszłego roku. Także muszę o tym pomyśleć. Bo faktycznie teraz widać. Chociaż ten torf to jest tylko potrzebny do tego, żeby ślimaki składały jajka w niego tak naprawdę. No ale dobrze by było, żeby miały troszkę więcej torfu, żeby mogły ten, tam się schować. I o, proszę bardzo, ślimaczek. Ten ślimaczek malutki. Ja na niego mówię ślimaczek malutki, a on jest duży. No. Muszelka. <laughs> Jak sobie ładnie wisi. No dobrze, nie będę ich więcej tutaj męczyć i zadręczać. Życzę miłego oglądania i do kolejnego wideo już po nowym roku. Także jeszcze będę nagrywać filmy, jak y, będzie torf, większa ilość torfu, to jeszcze nagram film, ponieważ tutaj jest akurat, widzę, że za mało. Tutaj jest akurat w tym akwarium. Nie widać ślimaków, bo się gdzieś tam ulotniły, gdzieś sobie schowały się pod, pod pokrywą. One są Dosyć malutkie, znaczy malutkie, ale też ładne. Muszelki, ale gdzieś się pochowały. O, tu widać muszelkę sobie wisi, ale dobra, słabiutko widać. E, tutaj włożyłam boksy z tymi moimi afrykańskimi ślimakami, aczkolwiek je wyjmę, jak się zrobi troszkę cieplej, bo było trochę chłodno, więc musiałam je zabezpieczyć. Ale jak się tylko troszkę ociepli już, no to po prostu je wyjmę albo wyłączę matę grzewczą. Bo musiałam na czas chłodów, y, zabezpieczyć moje ślimaki, żeby po prostu nie zmarzły, żeby coś się z nimi nie stało, bo się tego obawiałam. Bo niestety, no, trzeba zabezpieczać, bo inaczej ślimaki mogą zmarznąć i, i nieszczęście gotowe. Więc nie chciałam stracić ślimaków. Więc na to konto musiałam je zabezpieczyć. No i tu widzę, że torfu jest ok, a tu już jest za mało, także musiałabym. No ale poprawię i tak muszę myć ten boks cały, bo jest brudny, ob, ob wiadomo co, nie będę się wyrażać. No i tak to jest. Ślimaczek sobie czeka już na żarełko. Ale ty dostaniesz wieczorem żarełko, kochany. Wieczorem, proszę bardzo. O, różki już wystawia. Oj, zamazuję. Muszę o, troszkę poruszać tam telefonem. No co jest? O, za kurza melodia. Rozmazuje obraz. No dobra, to nieważne. Miłego oglądania i do kolejnego wideo. O, teraz jak już zaczęłam kończyć właśnie, to właśnie się obraz poprawił. O, proszę bardzo. Ty, ślimaczku, dostaniesz wieczorem żarełko. Aczkolwiek sobie z rana dokończa to, czego nie dokończył, bo on lubi bardzo wapno tych skorupek jajek. One bardzo lubią skorupy jaj wyżerać, więc jak tylko poczują skorupy jajek, ja im tego daję mm, niemałej ilości. Ile by im nie dać, to po prostu tyle to ląduje w żołądkach po prostu ślimaków, nie? Ale też muszelki mają piękne. Trzeba im przyznać, że muszelka jest spora i jest kawałek muszli. To nie jest taka sobie muszelka mm, beznadziejna, to jest ładna muszelka już. Dobra, do kolejnego wideo. Już przynudzam. Już widzę, że przynudzam.